24 stycznia świętują Felicjan, Rafał i Tymoteusz. Na świętego Tymoteusza trzeba ci czapki, nie kapelusza. Brzmi przysłowie na ten dzień. 24 stycznia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Edukacji. To święto ma zwrócić uwagę na dzieci, które nie potrafią czytać i pisać. Jest ich na świecie około 750 milionów. 24 stycznia 1424 roku pleban w Wielichowie, imienia niestety nie podano, został pozwany przez Marcina, plebana w Parzęczewie, o jeden wiardunek z tytułu poręczenia za sołtysa z Rakoniewic. W 1437 roku Ota Trach z Proch w sporze z Jerzym Sikorzyńskim z Sikorzyna koło Krobi. W 1510 roku wymieniana jest Łubnica jako miejscowość należąca do klucza wielichowskiego i wieś Łubnica ma 15 łanów osiadłych i sześć łanów opustoszałych, które kmiecie dzierżawią od burgrabiego, to jest prawdopodobnie taki był tytuł urzędnika biskupiego, który mieszkał w Wielichowie. W 1610 roku w Wielichowie pracuje piwowar o imieniu Andrzej. A w 1780 roku wymieniana jest bystra rzeka, która rozgranicza posiadłość Proch od Dębska. Za Prochami strumień ten wpada do rzeki Obry.